Ostatni zakręt i wjeżdżamy na most, gdzie po sześciu kilometrach powinniśmy powitać Olandię. Tu w dole będzie pole, gdzie robiliśmy serwis. A kampery stoją.
Podjeżdżamy.
Wow! Na początek ogarniemy informację turystyczną.
Po przejechaniu mostu po prawej stronie jest duży znak z informacją turystyczną, który w bardzo prosty sposób prowadzi na najbliższy parking. Nie sposób tego znaku nie zauważyć. My właśnie podjechaliśmy, ta informacja turystyczna mieści się tam. A obok jest duży parking, gdzie spokojnie można zaparkować. Idziemy. O, tu jest mapa. Nawet pewnie jak jest nieczynne, no to można pobrać sobie stąd mapy po angielsku, niemiecku i po szwedzku. Mapa Olandii. Go. Informacja czynna między dziesiątą a szesnastą. W różnych godzinach idziemy. O. No dziś już jest nieczynna, więc tyle się nagadałem, a tu się okazuje, że dupa zbita. No to nic, zobaczymy, jakie są broszury. Meble z Ikei, jakby inaczej. Są broszury. Co tu mamy? Weźmiemy sobie taką broszurę. I co my tu jeszcze mamy? Dobrze. I co jeszcze? Dobrze. A, to są ścieżki piesze i rowerowe. To nam bardzo pasuje. Dobra. Bierzemy to. To. I To. No i co? I chyba jesteśmy zadowoleni najbardziej z tych szlaków pieszych i rowerowych, bo z tego będziemy korzystać najczęściej. Nie, wracam z Gajusem ze spaceru i lecimy dalej, jedziemy pod zamek. Mamy miejscówkę pod zamkiem Bor. Nasz cel na ten czas, bo byliśmy w miejscowości Kalmar, gdzieś w tej okolicy obok wyspy Stenso. A to właśnie tutaj chodziliśmy po tym niby parku ładnym, bardzo ładnym. Tu mieliśmy gdzieś bazę. Przejechaliśmy teraz mostem sobie tu. Jesteśmy w informacji turystycznej. Udajemy się na północ, jakieś trzydzieści kilometrów stąd. Tu jest patrzona miejscówka pod miejscowością Borgholm, pod zamczyskiem. I tam spędzimy, jeśli będzie ok, najbliższy czas. Niestety mamy pro, pro, problem, bo jeden z członków załogi nie chce jechać.
Gajka, idziemy.
No idziemy, Gaja.
Chodź, proszę cię.
Uparła się i leży.
Chodź, Gaju.
Co się dzieje, Gajusku? Chcesz porozmawiać?
Idziemy.
No, jednak się przekonała. No więc jedziemy. Jednak wracam. Nie do końca. Usiadła na dupsku i nie chce iść.
A jak? Idziemy.
Powiedz tutaj ludziom, dlaczego nie chcesz jechać. Co się dzieje? Obraziłaś się? Nie rozmawiasz z nami? No, cieszę się. Chodź. Jesteśmy na wyspie Olandia. To nasz kolejny etap naszej podróży. Za nami bardzo duży parking, gdzie można stanąć i my też stoimy na dziko naszym rosomakiem. Jak widać, piękna pogoda, aczkolwiek jest godzina no już około dwudziestej. Wietrzyk rześki, bo dzisiaj temperatura nieco spadła do około piętnastu stopni, a wietrzyk jest chłodny, więc takie odczucie jest trochę chyba mniejsze. Słońce jest ciut więcej, natomiast, natomiast no już o tej godzinie czuć, stąd też inne okrycie głowy, bo w ogóle okrycie głowy. Idziemy na spacer wzdłuż wybrzeża, które widać w oddali albo nie widać, bo pod słońce, a tam się udajemy, czyli do ruin zamku. Na Olandii co roku, na Olandię co roku przyjeżdża rodzina królewska w lipcu, tutaj w miejscowości, w okolicach miejscowości, w której jesteśmy. Też są ogrody rodziny królewskiej udostępnione dla zwiedzających. Być może jutro się tam udamy. Czas pokaże. Zachody słońca to ponoć jeden z najczęściej, najczęściej yy, fotografowanych motywów. Nie ukrywam, że my tutaj każdego dnia, prawie każdego dnia widzimy taki zachód słońca, szczególnie przy tak ładnej pogodzie, jaka jest yy, przez czas, jaki tu przebywamy. Ale nie narzekamy, bo nie ma nic piękniejszego, jak wieczorem popatrzeć na tak pięknie zachodzące słońce.
Wcześniej byłem dwukrotnie w Skandynawii, ale zawsze to były miesiące. Raz to był wrzesień, innym razem to był przełom lipca i sierpnia, a jeszcze innym razem byłem na przełomie sierpień-wrzesień. Bardzo mnie ciekawi podczas tego wyjazdu, jak się będzie przesuwał czas, kiedy słońce zachodzi. Chwilę temu zaszło, jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia, mamy połowę maja. Będziemy to obserwowali z perspektywy trzech miesięcy. Na pewno będę to dokumentował, nagrywał. Bardzo mnie to ciekawi. Pewnie pojedziemy bardziej na północ, więc to też trochę inaczej, ale no zobaczymy. Kiedyś byłem świadkiem, jak płynęliśmy na Lofoty, kiedy o godzinie trzeciej w nocy słońce zachodziło. Zaszło tak do połowy. Poczekałem piętnaście minut i zaczęło się podnosić. Niesamowite wrażenie, że słońce w ogóle nie zaszło do końca, tylko na moich oczach zachodziło i zaczęło wschodzić. Coś niesamowitego. Dzień dobry, dzień dobry. Dziś wybieramy się do ogrodów rodziny królewskiej, bo jak się okazuje, tak jak wczoraj chodziliśmy tędy i było mało samochodów, to w tej chwili, co prawda parking już trochę pustoszeje, ale jak widać samochodów od rana najechało sporo. Yy, kampery się wymieniają, jedne wyjeżdżają, drugie przyjeżdżają, ale sporo osobówek, więc widać, że miejsce cieszy się dużym, dużą popularnością, a jest, ty, jesteśmy w ciągu tygodnia tutaj, nie w weekend. Natomiast większość ludzi schodzi do tych ogrodów, yy, o których wspomniałem i sami jesteśmy ciekawi, skoro, skoro tak wiele osób tutaj przyjeżdża, no to chcemy też zobaczyć. Zatem idziemy. Za mną brama wejściowa do ogrodów zamkowych. Ania twierdzi, że wejście sto dwadzieścia koron. No to trochę, to trochę. Ostatecznie skończyło się na tym, że ja wszedłem, Ania została. Yy, myślałem, że Ania wejdzie, bo to jest taka bardziej kwiatowa, ale co tam? A że ja jestem, że już tu jesteśmy, może na co dzień nie jestem wielkim fachowcem, jeżeli chodzi o kwestię ogrodów, chociaż mamy ogród pod domem, no to będąc w takim miejscu, gdzie widać, że bardzo dużo Szwedów tu przyjeżdża, jest to chyba dla nich ważne miejsce. No a poza tym ogrody rodziny królewskiej, chciałbym to zobaczyć. Udajemy się, mamy drogowskazy, na starcie dostajemy mapę ogrodów. Widać, że trochę tego jest, jest to dość spore.
Zobaczymy, gdzie tu iść i idziemy. W lipcu co roku tymi ogrodami przechadza się rodzina królewska wśród ludzi takich jak teraz ja, czy jakikolwiek inny obywatel Szwecji, nie tylko. Można ich spotkać właśnie z tego tytułu, że tutaj nie ma być osób ważnych i ważniejszych. Jesteśmy przed pałacem rodziny królewskiej. Tutaj jest ich siedziba. Jeśli gdzieś nie można wejść, to jest taka tabliczka i na przykład w tym miejscu u góry jest domek bardzo ładny, chyba tradycyjny, tak jak tutaj się kiedyś żyło. Tak on jest tutaj zachowany. Na pewno dużym plusem jest to, że w tych ogrodach nie ma wiatru. Olandia jest zwana wyspą wiatrów, bo dość często tutaj wieją e, wiatry mocne, a to jest ogrodzone drzewami, lasem dookoła, więc jest spokojnie, jest przyjemnie, ciepło, o tyle dobrze. Obszar ten nie jest specjalnie duży, więc spokojnie, godzina to pff, z palcem. No i dochodzimy do budynku wejściowego, czy wyjściowego, jak to woli. Tak jak już wspomniałem, ładne, ładne i po prostu ładne. Natomiast za pięć dych. Oto nasza kolejna miejscówa. Jesteśmy w, na wyspie Olandia. Niedaleko, niedaleko e, miejscowości Ros. A nie jak? Bardzo duży, e, bardzo duży plac. Miejsce oczywiście za darmo. W oddali widać kampery różnie porozstawiane. Tutaj nasz. No miejsca jest tyle, że nawet chyba w pełnym sezonie dają radę tutaj ogarnąć, bo miejsce typowo takie pod kampery. Nie ma w tym miejscu fizycznie, co prawda, żadnego serwisu. Chociaż zobaczymy, ale widok jest, o, widok jest na zamek, ruiny zamku.
Fajne ścieżki są, są do, do miasta i do zamku i tak jak widać, bardzo fajna miejscowa. Bardzo nam się tutaj podoba, jest cisza, spokój, blisko do morza. No i idziemy, więc gorąco polecamy to miejsce.